Dzień dobry. Znaczy, witam się z wami bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać wam moda RadarBro. Pod koniec będzie instalacja, więc pokażę najpierw, co on dodaje. Jak już widzicie, dodaje on nam radar z brzegu naszego świata. Dokładnie. Jak widzimy, dodaje też zakładkę opcji. Tak jak wszystko mówię, tylko jeszcze może. O. Dodaję też, no może, jak widzimy, radar pokazuje wszystkie moby, itemki oraz no i potwory negatywne. Teraz będzie pokazywał potwory negatywne. Jak widzimy, już od razu nas pokazał. O, i skrzynię, jak widzicie, także pokazuje. Ja już nie wiem, czy widzicie, ponieważ no tyle mobów jest aktualnie. No więc przykładowo nie chcę, abym pokazywał jakichś mobów, no to właśnie wchodzimy w te ustawienia Radar Settings. No i tu mamy wiele opcji. Radar Icons. Tu mamy wszystko, co ma pokazywać. Czy ma pokazywać moby, czy ma pokazywać zwierzęta, czy ma pokazywać potwory, czy neutralne potwory, czy graczy ma pokazywać i jakie, czy itemki, czy skrzynie, czy łódki, czy strzały, czy obrazy, czy minecarty, czy punkty doświadczenia, czy waypointy. Waypointy również można stawić. No ale dobra, nie chcę na przykład, żeby pokazywał nam mody pasywne. No i co? Sobie klikamy Done. Jak widzimy, już nie pokazuje modów pasywnych. Możemy również nie chcieć, aby nam pokazywało inne ten, no ale to już tam do waszych tam ustawień. No i teraz jak widzimy, ładnie widać skrzynię. No i na pewno mod się przyda na serwerach, gdyż działa na serwery, owszem. Bardzo przydatny jest. No na przykład w takim serwerze hardcore to możemy dzięki temu znaleźć bazę innego gracza czy coś. No, naprawdę bardzo przydatny mod. Dalej ustawienia. Mamy tak, Manager All Man Items. Tutaj możemy wpisać nazwę gracza, która ma być albo dobra, albo zła. Znaczy gracz albo dobry, albo zły. Ponieważ na serwerach multiplayer można pokazuje również właśnie graczy. To jest naprawdę bardzo przydatne na takich serwerach hardcore. Zaraz to pokażę. Na razie ten. Tu mamy manager waypointów. Możemy dodać waypoint. Tutaj są koordynaty, a tu nazwę piszemy na przykład Done. Mamy enabled. Teraz możemy cancel akurat, ale jak widzimy, jest waypoint na naszym radarze na górze.
I mam nadzieję, że widać. O, no widać, taki X jest. Jednak waypointy moim zdaniem tutaj są słabo rozwinięte. Bardziej się opłaca moim zdaniem, jak do waypointów, to Rei's Minimap. No ale dobra. Więc możemy tak na przykład tu usuń, tu edytuj, tutaj wyłącz. Wyłączony, włączony, delete, delete. No, co dalej? Dalej mamy radar, czy włączony, czy włączony. No teraz wyłączony, to widać, że nie ma w ogóle. I teraz włączony. Terrain. No niestety tutaj jak ja włączę terrain, się jakoś strasznie bardzo laguje. Już wiem, że i tak teraz laguje, no ale zobaczcie. Jak widzicie, może tu służyć cała mapa jako w ogóle. Jednak, no widzicie, no laguje okropnie. Dlatego no ja nie polecam tutaj terrain włączać, no ale jak ktoś ma dobry sprzęt, to co możemy minimapę zastąpić. Radar pozycji. Tu możemy... O, coś się... O, nie to kliknąłem, sorki. Tu o, już nie mamy tego. Radar position możemy dowolnie przenosić, możemy mieć na środku, gdzie tylko chcemy. Nie tylko tu, możemy tu mieć jesycy i tu mamy radar, tylko trochę akurat takie głupie, ale no to no, możemy mieć tu w rogu, no ale niech będzie u mnie na górze. Ładnie. No. Bardzo naprawdę przydatne narzędzie. Naprawdę polecam. Dalej tutaj mamy koordynaty. Koordynaty to są te małe, takie tutaj, te cyferki, to są koordynaty właśnie one, jak widzicie, jak idę się zmieniają. No możemy je właśnie wyłączyć tutaj, klikając dalej. Autorotate. Autorotate to jest takie coś, że jak widzicie, ten radar teraz się kręci, jak ja się obracam. Kiedy ja to wyłączę, to będzie tak, że tylko mój ten się kręci. Moja strzałeczka, bo jestem tą strzałeczką oczywiście. Jak widzicie, tylko ona się teraz kręci. Dalej. Player names, no to czyli to są, wiadomo, niki graczów. To na serwerze. No i wszystko już chyba omówiłem, więc przejdźmy na serwer. Witam Was znowu. Teraz jesteśmy na serwerze, na serwerze minecraft.pl. Przy okazji polecam ten serwer. Jak widzicie, no pokazuje, radar działa, itemki pokazuje, skrzynię i wszystko. Również są ustawienia radaru. No i tak, no i bardzo fajna opcja to jest właśnie pokazywanie graczy. Niestety w pobliżu nie ma żadnego gracza.
Na spawnie może ktoś będzie. No mordy, no patrzcie, no żadnego gracza nie ma. Jezus. O nie, jest jakiś gracz, jak widzicie. Radar nam go pokazuje. No, pokazuje po prostu go. Możemy dodać go również do ulubionych. Teraz pokażę Wam, jak zainstalować moda RadarBro. Aby go zainstalować, musimy wejść w link podany w opisie i go pobrać oczywiście. Mod nawet nie wymaga modloadera, ale zalecam go pobrać również. Nic nie kosztuje, a zawsze może. Więc pierwsze co robimy, to wchodzimy w uruchom wyszukiwarkę, wpisujemy %appdata%, następnie klikamy OK, uruchamiamy, wchodzimy w folder .minecraft, następnie bin i Minecraft otwieramy za pomocą archiwizera. No, folder możemy zamknąć. Tu natomiast teraz uruchamiamy RadarBro, tu uruchamiamy ten i również wszystkie pliki łapiemy i przynosimy tutaj. Potwierdzamy, to zamykamy, wsuwamy meta.inf, no i zamykamy i możemy się cieszyć.